Elo, tej strony Kevin. Znaczy no, to jest pani Kevin Minecraft. Dziś wam pokażę, jak pobrać tego moda z F NAFa, to co ja używam często na live'ach, na moim pierwszym kanale. No. Musicie wejść Mods for Minecraft, chyba tak się nazywa ta pełna wersja. No i co? No i możecie wszystko wybrać. No tutaj są popularne mody na przykład. Popularne skiny. No tego jest dosyć sporo i tak dalej, i tak dalej. Ale no. Co? Teraz klikamy to i wpisujecie F NAF. No i tutaj są różne mody F NAF, ale pokażę ten pan główny. O! To jest ten. Właśnie nie mogę dać linku, bo patrzę, co się dzieje wtedy. Widzicie. Klikamy wtedy install i wtedy wchodzicie w grę. Ja, ja wejdę w normalny sposób dosyć. Właśnie, bo będzie wszyscy drodzy chcecie wejść do gry. Okej. No i ten tu wygląda mniej więcej, klikacie MyPack. A. Tylko bo ja mam aktywowany już. Mam to aktywne. To czekajcie. Active i właśnie musicie mieć to. I, i tu jeszcze też. Dobra, to tyle. Taki poradnik. Pa, pa.